Ohio, tu BlueShadow Games i witam Was w takim filmiku informacyjnym, czemu nie było specjalu na 50 subskrypcji, dlaczego mnie nie było i tak dalej. No to może zacznijmy, czemu nie było tego specjalu. Próbowałam go zrobić tak, najpierw się przygotowywałam. No to gdy się przygotowałam, nagle zaczęło mnie boleć gardło, więc to trochę spowolniło. A później, gdy chciałam to nagrać, okazało się, że mój mikrofon, a na razie mam go tylko w komputerze. Jeszcze nie kupiłam sobie takiego, wiecie, mikrofonu profesjonalniejszego. Nie nagrywa zbyt dobrze. W ogóle zmienia mój głos i strasznie to wychodzi. Więc jednak nie będzie tego specjalu. Możecie pisać, co chcecie na 50 subskrybentów. Chociaż zbliża się 100. Na 100 będzie... Dowiecie się co, już mam plan. Ale na 50 musi coś być, co nie? No nie moja wina. Tak, wiem, że teraz będzie hejt, że o czemu i tak dalej. Ale wytłumaczyłam wam. No, po prostu to strasznie źle nagrywa. Serio. Dobrze, że tego nie słyszeliście. No to czemu mnie nie było? Po prostu są wakacje, wyjeżdżałam. Hello, jak każdy, no prawie każdy człowiek. Wyjeżdżałam. Dlatego mnie nie było. Co z seriami i w ogóle? Czemu nie ma długo Awans Challenge? Na przykład. Ponieważ zaczęłam nagrywać odcinek z Maderką i Kituszyną. Ale nie dokończyliśmy go, więc nie mam jak go dokończyć, bo jeszcze się nie spotkałyśmy, co nie? Więc w najbliższym czasie nie będzie Awans Challenge, przykro mi. Co z First Lookiem? No wiecie, nagrywanie First Looka nie jest takie proste, ale wezmę się za to. No i będę też nagrywać inne gry, Blockstar Planet najczęściej. Mogliście zauważyć moje nowe zdjęcie profilowe. No, to chyba by było na tyle w tym filmiku informacyjnym. Mam nadzieję, że się przydał i bye!